Siema wszystkim. Dzisiaj będziemy instalację dokonywać w samochodzie kolejną. Jesteśmy w naszym magazynie, bo po prostu na dworze jest taka nieprzystępna pogoda, że mieliśmy tutaj parę rzeczy do zrobienia, do powyjmowania, do poprzekładania i po prostu jesteśmy pod dachem. Magazyn jak magazyn. Jakieś wory, kartony. Po prostu magazyn, nie? A instalację będziemy tutaj robić w oknie. W tym dokupiliśmy sobie za poleceniem naszych przyjaciółek z, jak one się tam nazywają?
Fantastic.
Fantastic?
Life, no.
Fantastic Life. Takie osłonki, nie wiem jak wam to pokazać, tutaj siedzą. Przyda się to nam po to, że jak grzeje się w vanie i można wtedy grzejnik na noc zostawić, żeby był włączony, uchylić trochę okna i przez to dzięki temu nie będzie się woda lać, jakby w razie deszcz zaczął padać w nocy, a będzie wychodzić wilgotne powietrze ze środka i będzie zredukowana kondensacja. No i mi się podoba generalnie, dobrze to wygląda. Zaraz wam pokażę. Instalacja jest bardzo prosta, ale dziewczyny u siebie narzekały na to, że ciężko im szyba chodzi. No i ja to przymierzyłem i faktycznie nie chciała się podnieść cała do góry, bo to oczywiście wchodzi w tą szczelinę, w której szyba lata. Pewnie po jakimś czasie to się wyrobi, ale na początku ja to po prostu pokażę wam, co ja zrobiłem, żeby to lepiej chodziło. No to teraz was gdzieś tu zainstaluję, żebyście widzieli, co robię mniej więcej. No, dobra. To wygląda mniej więcej tak, że musi to wejść w tą szczelinę i trzeba po prostu poodklejać te naklejki. Naklejki to jest po prostu dwustronna taśma klejąca i ona będzie trzymać ten cały plastik w środku. W sumie no ja nie wiem, to się dobrze trzymało samo w sobie. Tylko może jak wiatr wieje, to może nie... Może wtedy chce wylatać. O. Wsadzamy. Może powinienem po kolei wszystkie sobie wyjąć. Wkleić. Dobrze, pazurów ostatnio nie obcinałem, to łatwo idzie. O.
Do zestawu dochodzą takie metalowe klipsy, które mniej więcej tak wyglądają. Mają ząbek z jednej strony i ja się po prostu wkłada do tej szczeliny w środku tu. Nie wiem po co, żeby one chyba to trzymały. Tak, jak dla mnie to się i tak trzyma, no ale to się tam wsadza. Ula w ogóle tu nie wejdzie chyba. Ja chyba sobie daruję te klipy na razie. No to co ja zrobiłem, żeby okno dobrze chodziło? Pokażę wam. Po prostu no dalej nie chodzi tak. Bo trzeba jeszcze raz przesmarować. Posmarowałem od wewnątrz to płynem do naczyń. Ale jeszcze raz posmaruję. Ale tak to mniej więcej wygląda z zewnątrz. Prawie tego nie widać. Z tej strony tak. No więc nie wystaje, licuje się dość fajnie. A od środka tak to wygląda. Też fajnie. No i to by było na tyle. Jeszcze za chwilę tutaj zainstaluję z drugiej strony. Będzie po temacie. Bardzo prosta rzecz, nie jakaś super droga, ale będzie bardzo przydatna dla nas. <laughs> No to na razie.